Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targów w czwartek w Radomiu. No prosimy, proszę sprawdzać radar pogodowy. Sprawdzałem radar pogodowy wczoraj i do ósmej w Radomiu ma nie padać. I do, dobrze właśnie sprawdzić, bo tak to wiemy, czy jaka jest pogoda. I mamy te relacjujemy tutaj z targów w Radomiu czwartek. Zapraszam też czwartek, bo jest duży targ. Po ile takie ciemne mamy?
Po dwadzieścia.
Po dwadzieścia złotych za sztukę. To jasne w jakiej cenie?
Po dwadzieścia.
Po dwadzieścia złotych. Kolega tu już zakupił ciemne. I tu mam te ciemne, powiedz kolego, po ile jeszcze raz, żeby wszyscy sprze... Po dwadzieścia złotych tu już są te yy, właśnie czarne sprzedane, a te jaśniaczki tu na białym ogonie w jakiej cenie? Po ile? Jasne tutaj?
Po dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia pięć złotych. Zapraszamy do Radomia już. Czwartek jest dosyć spory targ. Także stoimy bezpiecznie. Yy, te Budapesztki po ile?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki.
No.
Jest jakaś parka czy nie ma?
Yy, to jest łapane.
Łapane są wszystkie Budapeszty.
To są yy, krymki samce obydwa.
A krymeczki? Samczyki. I co te krymeczki kosztują?
No, yy, minimum cztery dyszki.
Cztery dyszki, tak?
Mój awansy pasiaka to będzie samica chyba też łapana w niedzielę.
A, a pasiata? A pasiata? Tak. I co ona kosztuje ta pasiaczka?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Tu mam motylki warszawskie. Proszę bardzo, zobaczcie, to jest parka parzysta.
Parka parzysta.
I ona kosztuje sześćset złotych.
sześćset złotych się ceni.
Kolega ceni wyjściowa. Do hodowców czytamy komentarze pod filmem. I też piszemy w której minucie. sześćset złotych. Cena wyjściowa, tam kolego coś opuścić jakby trzeba było, nie?
Pewnie, że tak, bo to jest targ.
Tak jest. Wszystko przeszkadza. Tu mam też motylki warszawskie. I ona jaka cena?
Za te pięćset.
Za te pięćset złotych. Też parka parzysta.
Też parka parzysta.
Możesz absolutnie. Yy, te bociany, bo są różni ludzie. Te bocianki też parka parzysta.
Samiec, samica.
Samice, samice, ale nie są w parze i one kosztują dwieście złotych.
Dwie paczki.
I te widymki?
Tu jest dwóch panów. Jeden dwie stówki, drugi stówkę.
To który dwie stówki?
Ten czerwony na krótkim dziobie.
A ten czerwony, bo jest ma krótszy dziób. Ten dwie stówki, tamten widać, widać stówkę, jest widać różnicę. Dzięki. Tu mam takie ładne masiuszki, to jest parka parzysta tych masiuków.
Parzysta parka dwieście złotych.
dwieście złotych mówisz, dwieście złotych tylko za tą parkę. Ten korniaty winerek to co to jest?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Takie korniaty tylko trzydzieści złotych przy czwartku. A te winery po ile tutaj masz?
Po osiem dych dziewięć, zależy.
Po osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt dwa. To to są samce czy samice?
Jedna samica, dwa samce.
Samce, zapraszam do kolegi. Są tacy, że...
Samiec
Te jaśniaczki po ile?
Podyszy.
Po dyszku zapraszamy, czwartek po dyszku też można tutaj nakupić. Jest czwartek, już jest spory targ. Także po dyszku to jasne.
Tak.
Tu kolegi Merka nagrywamy tutaj yy, po stówce, tak?
Po stówce, te po stówce.
Te, te, jest jakaś parka tych korniatek widymów?
Tak jest. Bo tu jest dwie samiczki, jedna sami, jeden samczyk.
Aha, a ten, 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 ten czarny, co to?
Czarny samczyk.
Czarny samczyk.
Na razie.
Siebie.
Na razie nie to, że tego Mirek jestem u siebie. Słuchaj, te pulsujące to jak one się nazywają?
Star, stargardzkie, tak, łabędzie.
Stargardzkie. I co one kosztują? Łabędzie stargardzkie.
sto czterdzieści złotych para.
A krymeczki?
To jest też samczyk i samiczka. Tak, w parze to sto trzydzieści złotych. Z tej strony samiczka.
To czyli... Dobra, dobra, dobra. I krymeczki. I stargardzkie pulsujące. Jeszcze te żółte pocztowe normalne.
Ale
I to jest para, para parzysta, czy nie?
po trzy. Nie, nie, to młode gołębie.
Młody widać, że zapoznaczyłeś, nie? I co one, co one kosztują?
Trzy dyszki sztuka.
Trzydzieści kosztuje wiedeński, byszczaczek ten wiedeński.
Sami, samiczka.
I ona kosztuje
sto osiemdziesiąt złotych.
sto osiemdziesiąt złotych. Cena, kolega Mirek mówi ceny wyjściowe. I tu mam bociany. Te bocianki, jak to tak cenowo?
Po stówce.
Po stówce wyszwanczyk.
Wyszwanczyk dwie dyszki.
dwadzieścia złotych.
Gdzie była babcia, to jest
A to wyszwanczyki, Mirek, to tutaj jakie są?
To jest dwie parki.
Dwie parki parzyste.
Po cztery dychy sztuka.
Po czterdzieści złotych sztuka. Zapraszam do kolegi Mirka tutaj. Ale tego się samczyki same po
Jasne, samczyki same. Po pięć dyszek.
po pięć dyszek. Kolega Mirek mówi ceny wyjściowe po pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy już czwartek do, do Radomia. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Staram się. Takie winerki po ile mamy tutaj?
sto dwadzieścia.
Tu kolegi Jurka nagrywamy, te jaśniaczki. Mamy do kolegi Jurka namiar. Ale Jurek gdzieś poszedł i nie wiem po ile co kosztuje. To jasne. Także to gołębi Jurka mamy. I namiar do kolegi Jurka mamy. Yy, to pasiate masłowy koroniate, panianko, co to jest?
Samczyk jest.
I kosztuje?
Siedem dyszek.
A ta żałobna tutaj widzę, ładna taka widzę brwista, smolna.
Żałobna samiczka.
I ta samiczka co ona kosztuje?
Pięć dyszek.
pięćdziesiąt. Panianka gołębie nagrywamy. Mamy namiar. Koroniate te widzimy, to są w parze tutaj.
Parzyste.
Parzyste te widymki panianka. I po ile?
Cztery dyszki sztuka.
Cztery dyszki sztuka. Wiedeński co to jest?
Sam, samczyk.
Kosztuje?
Pięć dyszek.
I to jasno po ile, panie?
Te jasne po trzy dyszki.
Po trzy dyszki to jasne.
Dwie pary jasnych jest takich tych średniaków.
Po trzy dyszki. I tam pasiak na białym ogonie co on kosztuje?
Trzy dyszki tylko.
Trzy dyszki. Panianka mówi, mamy namiar. Ceny. Tak się przypiąć. No to i panianku winerki.
Para winerków jest po trzy i pół dyszki. Perłowy samiec, perłówka wylotka po cztery dyszki, żałobnik trzy dyszki i samica też żałobniczka yy, trzy dyszki.
A ten karpiak?
Karpiak trzy dyszki.
Trzy dyszki samczyk.
Samczyk.
Gołębie panianka nagrywamy. Jeszcze pan... Tu właśnie nagrywałem panianka, pan panianek udzielił informacji. I mamy namiar. Momencik. Tu też gołębie panianka nagrywamy. Tu jest, mamy widymka, tu jest spalna serka, takie jasne widzę, jest gładki widymek, koroniate.
Wywrotka, wyszwanczka tam jest. I tu jest taki, to jest kasztan, no.
Samica z białym. Po dwie dyszki wszystkie zdają.
To wszystko w tej klateczce pod wieżyczkę. Zapraszamy do pana Janka. Ja mam namiar, jakby ktoś potrzebował coś z tych gołębi, udzielimy namiaru. Także przy czwartek już jest duży targ, zapraszamy. Mówię i sprawdzamy radar pogodowy. Do ósmej nie pada w Radomiu. Kolegi Pawła nagramy. Paweł, co ten to maściuch czarny jest?
Samiczka.
Ona kosztuje
Co dwieście złotych.
dziesięć złotych, a żółte?
Żółte trzysta cenie, może coś opuszczę.
Tu kolegi Pawła mamy namiar siedem dwa siedem cztery dwa sześć dwa sześć dwa. Nie miałem. A ten to jest, zaraz, yy, jak się nazywa ten?
Kurczę, białogłówki na nich mówią.
Nie, inaczej jeszcze. Ja słyszałem, bo miał facet z, z, Krak z Krakowa.
Inaczej? Chyba, no nie wiem, bo to są... Kur, tak, kurczę, z Krakowa, bo tam przywiózł mi cztery.
No, yy, bardzo fajne gołębie i bar, bardzo mądre.
Fajne są. Parę se zostawiłem, a dwa mówię
I, I miał tutaj, może sobie przypomnę, nie wiem, bo tam dwóch pisało, że tak, że taka właściciel się w końcu odezwał. I po ile one są za, za tą parę? Cześć.
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Kurczę, bo bardzo...
Dwa są.
Para parzysta, to są krako krakowskie gołębie.
Samiec samicą ma być, no.
Parka parzysta, one jakoś się nazywają, ale znaczy mają, ja zapomniałem.
Osiem dych.
I jest ładna nazwa, bo tam jeden powiedział, że nie tak.
Tamte zniesły jajka mi, a te jeszcze nie były w parze i tak.
osiemdziesiąt złotych te czarne, ale zapomniałem, jak się one nazywają.
Ładne są.
Ładne. Sercate chyba, sercate, koroniaste, coś takiego, no ale zapomniałem, wyszło mi z głowy. To gołębie pana Daniela nagrywamy, mamy do pana Daniela namiar. Ale nie wiem, co ile kosztuje, bo jeszcze hodowcy z rana chodzą i kupują. Pana Daniela gołębie. Też pana Daniela gołębie. Kapucyn tam widzę, jest bocianki, pawiki. Brudek, ale nie wiem co jest pana Daniela, nie ma w tej chwili. Paróweczka tutaj i też kapucyn żółty. Mamy do pana Daniela namiar. Też taki serek widzę, tu jest łapciaty fajny wyświanczyk. Brudki mamy żółte, jak się prezentują żółte brudki też. Wszystko pana Daniela i mamy do kolegi namiar. Widymek widzę.
Ten zagnietły go.
Nie, coś, nie, w rogu tak usiadł. O, coś na ła... No, to też y, pana Daniela nagrywamy tutaj. Tu są, widzę, masiuszki takie, winery. Są też dryjerki. Też pana Daniela, wszystko. Mamy do kolegi namiar. A, bo na łapę coś. Tu też pana Daniela, mamy do kolegi namiar. Tu jest Rumun, widzę tak samo. Są Rumuny, ale no nie wiem, po ile co kosztuje. Też pana Daniela wszystkie, to jasne.
Tu mamy wywrotki. Wszystkie gołębie pana Daniela. To też pana Daniela. No widzę ryś. Pocztowy pana Daniela. Kostek, ta, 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 ta żółta kasztanka, co ona kosztuje? Trzy dyszki. A tutaj masz te jasne, ten serek w jakiej cenie? Wyszwanczyk, po ile tutaj? E, ty.
Wyszwance sto złotych para.
Wyszwance parka parzysta, nagrywam gołębie kostka, mamy namiar, sto złotych. Wyszwanczyki. Ta żółta kasztanka, trzy dyszki, ale miła taka przyjemna, ale trzy, trzy dyszki niedużo. Te ciemne też takie widzę postawne są, po ile?
Pięć dych para.
pięćdziesiąt złotych parka, parka parzysta. Gołębie kostka nagrywamy, mamy namiar do kostka. Pokoi trochę. Też kostka gołębie, sereczek, taka wloteczka. Te krymeczki żółte to masz parze?
Samiec, samica, po trzy dychy za sztukę.
A, po trzy dychy za sztukę. Karpiaki.
Karpiaki tak samo, to wszystko po trzy dychy.
Wszystko po trzy dychy, ale wiedeńskie to już kosztują tutaj te, te czarne.
Wiedeńskie to sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych za parkę, tak? Ten krzyżaczek czarny, co to jest?
Samiec.
I kosztuje cześć siema. Trzy dychy. I transul grecki.
Jest łomżyński.
Łomżyński, tak. Z Łomżyński. Cztery dyszki ten samczyk. Ja widziałem mu i pięćset złotych, no z początku to też gołębie kostka. Proszę, jak się gołębie kostka prezentują. Za takie gołębie trzeba zapłacić. Po ile te kostek te barbowe? Po sto złotych za sztukę. Samcze czy samice?
Jest para z białymi ogonami i samica.
Mów głośniej, mów. Tutaj perłowy też kostka nagrywamy. Po ile?
Po sto złotych za sztukę.
Po sto złotych za sztuczkę. I to są samcze czy samiczki?
Jest samiec i dwie samice.
Po sto złotych. Też kostek mówi ceny wyjściowe, u niego zawsze też można zjechać cenę.
Dalej można się dogadać.
Dobrze się można dogadać. Po to jest targ. Budapeszcie kostek to są w parze, czy nie?
Nie są w parze, z dwóch samców.
Dwóch samczyków po.
Po sześć dych sztuka.
Po sześć dych sztuka. Wiedeńskie. Wiedeńskie kostek. Ile kosztują?
No to wiedeńskie jest.
A, e, wiedeńskie kosztowały ile? Bo się zamyśliłem.
Sześć dych sztuka.
Sześć dych sztuka.
Dobry.
A te, te wiedenki, te, te winerki po ile?
Po cztery dychy.
Po cztery dyszki.
Wszystkie w tej klatce po czterdzieści złotych.
Wszystko po czterdzieści złotych za sztukę. Gołębie kostka nagrywałem, mam namiar do kostka. Takie króliki, takie maluszki to po ile?
Po pięćdziesiąt złotych.
Zapraszam tutaj do Radomia. To jest jaka rasa? To są wer wermockie?
Termanckie.
Termąckie, przez ty, termąckie. Uczę się cały czas wszystkich ras i się nie mogę nauczyć. Ale powolutku. A ten to jest srokacz?
Tak.
Srokacz. To to jest samczyk czy samica?
Samica.
Kosztuje?
dwieście.
dwieście złotych. To ser polski mam parkę?
Tak.
Parka parzysta. Ile ona kosztuje?
Stówka.
Stówka cena wyjściowa. Ser polskie.
To też stare polskie. Po ile?
Też to.
Też stówka. Koledzy mówią też ceny wyjściowe. Stówkę parka parzysta. Tu mam te czarne, to są widymki łódzkie, one są w parze.
Tak, tak.
W parze te parzyste.
Tak, parzyste.
I co one kosztują?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Wródek czarny, co to, co to mamy?
Samica osiem dych.
Kosztuje. Te koroniate.
Koroniate trzy dych.
No, trzy dyszki. Te, te pasiaki to w parze mamy.
Tak, parzyste.
I co te pasiaczki kosztują?
Po trzydzieści.
I taka jest fajna tutaj ta paróweczka na białym ogonie.
Tak, osiemdziesiąt złotych.
Kosztuje osiemdziesiąt złotych. Zapraszamy czwartek do Radomia, bo już jest bardzo duży targ w czwartek. Tu mam takie jaśniaczki, takie wyższaczki. Tylko takie przeciągnięte troszeczkę i krótkie, nie wiem jaka cena. Że czwarty już mamy bardzo duży targ jest. No tam zapowiadali wszędzie pogoda, że ma padać, lać, śnieg z deszczem, ale mówię, w Radomiu od godziny ósmej dopiero będzie padało. To od ósmej. Tak tam podejdę, Janusz. Tylko Janusza nagrywam. Janusz, po ile tu masz w tej klatce, po ile?
Po dziesięć, po piętnaście.
Po dziesięć, po piętnaście złotych. Tu jest taki wyszwanczyk, widzę postawny, koroniaty widzę, tak samo. Ale koledzy też z rana kupują. Siwy. Co to jest?
Prawdopodobnie rzeszowski.
Rzeszowski prawdopodobnie. Wyszwanczyki, taki mamy krymeczek. Nagrywamy pana Witka gołębie, tutaj mamy namiar do pana Witka.
Białe.
Te białe pocztowe po ile, panie Witku?
dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. No.
dwadzieścia pięć trzydzieści ceny wyjściowe.
Para.
Panie Witku, tutaj te młode, tutaj mamy
Tak, para. sześćdziesiąt te młode.
sześćdziesiąt złotych te młodziaki. Mówimy o tych, to są krzyżaki te czarne, czy te czerwone.
Krzyżaki, tak. No, a te, te są pasiaczki pięćdziesiąt.
Te pasiaczki po ile? pięćdziesiąt. A tutaj mamy,
To są te te leszcze.
to są ze sroczki chyba kurygańskie, ale nie.
O, o, no, tak. Pięć dych sztuka.
<coughs> Nie wiem. <coughs> To są młode chyba, nie? Czy stare?
Nie, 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 to są samiczki obie.
To są samiczki, sroczki kurygańskie.
No.
Cześć Jureczku, dobrze cię widzieć, kolego.
No, stówkę.
Stówka kurygańskie.
Mhm.
Nie no, dobrze się, dlatego mówię, dobrze się widujemy. Tu też gołębie pana Witka nagrywałem. Panie Witko, tu mam po ile tak?
Po, po trzy dyszki, przeciętnie po trzy dyszki.
To wszystko, wszystko tu mam po trzy dyszki pana Witka.
A te, te krzyżaki po
Ile pana Witka nagrywałem? Te nyweczki po ile?
Nyweczki osiem dyszek parka.
osiem dyszek parka.
Osiem dyszek.
Winerki?
Winerki osiem dyszek parka. Po osiem.
Też osiem dyszek parka. Ceny pan Witek mówi wyjściowe, może się dogadać co do ceny.
Tak jest, tak jest.
Mam mulemansy też pana Witka. I po ile te mulemansy?
Tak, po trzy dyszki, po trzy dyszki.
Po trzy, to wszystko po trzy dyszki, tak?
Po trzy dyszki wszystko, tak jak leci.
Po trzy dyszki. Nie ma się obudzić. Tu mam takie pawiki ładne. Ile te pawiki? Cztery dyszki, par, parka parzysta, tak? Powinna być parka parzysta czterdzieści złotych. Te krymeczka, widzę Budapeścik. Winerki takie fajne, ale nie wiem ile, bo nie ma właściciela tych winerów. Ten, ten bok tutaj, co on kosztuje, samczyk?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. Winerki tak po ile mamy?
Po dwadzieścia pięć.
No dzisiaj pogoda wystraszyła trochę przyjezdnych, ale mówię, w Radomiu sprawdzamy radar pogodowy i do ósmej ma nie padać. Na razie nie ma deszczu przez całą noc. Po ile te jasne młode mamy?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki koledzy cenią po dwadzieścia złotych. Zapraszamy do Radomia. Tu mamy loczek fajny. Co ten loczek koroniaty samczy?
Tak, samczyk, samczyk.
Co on kosztuje?
czterdzieści złotych.
Tam mamy mulemansik.
Tak jest, trzydzieści złotych samczyk.
Widemka.
Wydymka samczyk i samiczka, to jest para sto, sto pięćdziesiąt złotych.
A tutaj parka parzysta. Orzełek.
Orzełek samiczka osiemdziesiąt złotych.
Spancer tutaj.
Spancer samiec pięćdziesiąt złotych.
Samiec.
No i para, para tych staropolskich sto złotych.
I tutaj te.
sto złotych.
Czyli tu mamy takie widymki, po ile?
Tu mamy wydymki różnie takie.
No.
Są pary i są luźne od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu para. I tu mamy samiczkę, Milkę osiemdziesiąt złotych. No i tu serdecznie pozdrawiamy moją żonę Dorotkę. Ona się tym wszystkim trudni, też hod-, hoduje gołębie, także pozdrawiam ją serdecznie. Bardzo fajna.
Oby więcej takich żon. Przykład bierzemy tu z kolegi żony.
Tak, tak, bardzo fajna dziewczyna i ogólnie bardzo, bardzo dba o gołębie.
I pozdrawiamy też. Aby więcej takich żon było, pomagały nam, pomagały nam właśnie w hodowli. Jak nie mamy czasu, to żona się wtedy zajmie. I, i nie myślimy, że pofika coś, tylko wszystko, mówię, jest jak na, na, na swoim miejscu.
Tak jest. Daleki jak trzeba.
Można powierzyć. Zawsze. Te pawiki w jakiej cenie mamy? O, przepraszam, przeszkadzam. Różnie. Wyszwanczyki mamy czarne tak samo. A takie nyweczki co kosztują? Po dyszku. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. A ten, ten yy, koroniaty winerek, co to kosztuje ten, ten winerek? Trzy dyszki samczyk chyba, nie? Tu kolegi Pawła nagrywamy, mamy namiar. Paweł, te mnichy czarne, to jest parka parzysta.
Para, no.
Parka parzysta.
osiemdziesiąt złotych.
Ile?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. Mam czapkę, nie słabo słyszę. A te czajki saksońskie, te żółte, stówkę.
Para, stówę.
Do kolegi Pawła mamy tu namiar, jak ktoś potrzebował coś z tych gołębi.
Dla luzów dwóch samczyków.
Kosztują?
Cztery dychy i sześć dych. Opal sześćdziesiąt złotych samczyk. Biała na glazerze samica kosztuje sześćdziesiąt złotych i czerwony samczyk krwisty sześćdziesiąt.
Paweł, troszeczkę możesz przejść, przepraszam cię. Do kolegi też Pawła nagrywamy namiar.
Para tygrysów kosztuje osiemdziesiąt złotych. Mulemans czerwony cztery dyszki i ten płowy też cztery dyszki.
Do kolegi Pawła też mamy namiar. Ktoś potrzeba tam takie tygrysy właśnie, Paweł. Jeszcze raz cena tych tygrysów. Bo mi to jest osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych.
Taka cena wyjściowa czy do zapłacenia?
Do zgodzenia.
Ceny są u Pawła też do uzgodnienia. I tu mamy Paweł.
Para standardów osiemdziesiąt złotych i opal samczyk cztery dyszki i mulemans sześć dych.
To gołębie Pawła nagrywaliśmy Mamy do kolegi namiar. Te tygrysy właśnie pokazuję, jak też jeszcze tam chętny jest.
Jakby tam Andrzej ktoś pisał, bo ten, bo to jest wolek, nie?
Pocztowe. Panowie się nagrywamy i po ile te jaśniaczki?
Po trzy dyszki, tak jak dla pana.
Po trzy dyszki. Tak dla mnie peperóweczka, to co to jest peperówka? Też, też samica? Peperówka.
Samica.
I ona kosztuje?
Cztery dychy.
Cztery dyszki. Te perłowe po ile?
Po cztery.
Też cztery dyszki. Pan wie się mówi ceny wieściowe, to jest fajna białogonka, tak samo widzę.
Tak,
Tak, fajne gołębie, tylko też jest zdrowe. Białogonka luks.
Tu jest jeszcze białogonka.
To jest perłóweczka. Panowie się po cztery dyszki. Zapraszamy, czwartek już jest duży targ, ale dzisiaj trochę hodowcy przyjezdni nie lubi, ale ze względu, że miał padać. Ale sprawdzamy radar pogodowy. Na radarze pokazywało, że do ósmej ma nie padać. Wczoraj patrzyłem. Radar pogodowy do, do, do Radomia sprawdzamy. I raczej tam, mówię, nie oszukuję. To pasiatę? To jest pasiata. Żałobniczka, bo nie widać tak bardzo. Ta żałobniczka co ona kosztuje? Fajna tylko bysta. Pięć dyszek. Widzimy, to masz parzyste, czy nie? I ko ile? Widzimy po piętnaście złotych. Dryjerek tutaj. I trzy dyszki.
Trzy dychy, trzy dychy cenię.
A tu mamy szlamiuch. Inaczej to Żydek mówił na, na to.
Żydek.
Potrzebują, to jest samczyk samica, potrzebowali.
Samica.
I ona kosztuje?
Dwie dychy cenię, no.
Dwie dychy. Dwie dychy.
Cenię. I wezmę.
Tylko musi być chętny, tak? Bo nie ma tego, to jest, nie ma.
No, ja wiem.
Warszawskie strony, oni to parowali po jasnym poboczenie takie wyszło. A mnie wyszło po wyszwance, po wyszwancu czerwonym, po jasnym piękny krzyżak to lat temu czterdzieści.
Tak.
Takie perłóweczki, to te parka parzysta tych perłówek słyszałem. Po ile? Stówkę parka.
Stówkę się ceni, no.
Się ceni, ile kto da, nie? Trzeba zawsze targ.
A ile kto da?
A te jasne po ile?
Tak samo, a ile kto da, no.
Stówkę.
Ile...
Zapraszamy też do, do, do Radomia króliki, też koledzy już w czwartek przyjeżdżają, przywożą króliki po dwadzieścia złotych, a tu mamy srokasze.
Samczyk, samczyk jest taki, mieszany.
I co on kosztuje? Co on kosztuje?
Pięć dyszek taki, ceni się.
Pięć dyszek. Ile jeszcze mamy te kurki? Kochinki?
Tak.
Tu mamy kurki kochinki, na przy czwartku mamy takie kurki kochinki i kogucik.
Lawendowe.
I po ile te one kosztują?
sto pięćdziesiąt złotych para.
sto pięćdziesiąt złotych parka. Zapraszamy do Radomia. To jest niemiecki wystawowy ten siwy chyba, nie?
Tak, wszystkie trzy.
Wszystkie trzy niemieckie mamy wystawowe. I jakie cenie?
Para sto pięćdziesiąt złotych, siwa, siwa samica siedemdziesiąt złotych.
Czarny mamy w parze, tak? Te łapciaty winerek taki jest postawny parka.
To są dwie, dwie samiczki.
Dwie samiczki, to nie są parki.
Nie są.
Ładne takie postawne te winerki. Po ile?
Siedem dych sztuka.
siedem trzech sztuka. Te widymy czarne po ile?
Samczyki, no, no tak, dwie i pół dyszki.
Dwie podyszki za sztukę. Jasne tutaj.
Dwie i pół dyszki za sztukę.
Dwie podyszki. I tu mamy sroczkę, to jest samczyk.
Samczyk.
I on kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, dzięki. Dobra, zapraszamy też po jajeczka. Po ile takie jajeczka? Po ile?
Złoty czterdzieści.
Złote czterdzieści, no.
Wiejski.